Ale ja długo spałem. Elo, z tej strony Kamilekx, zapraszam was do Bendy and the Ink Machine Chapter 3. W ostatnim odcinku odnaleźliśmy Borysa, który chyba będzie nam w dzisiejszym odcinku pomagał. Więc bez dłuższego przedłużenia lecimy z chapterem trzecim. Tu coś się kręci. Tu jest jakaś toaleta. Mogę to otworzyć? Mogę to otworzyć. A mogę spuścić? Mogę spuścić. Czy mogę? Ale to jest zupka. Dobra. Chodźmy zobaczyć, gdzie jest Borys. Siema, buddy. Co tam u ciebie? Umiesz grać na banjo? Fajnie. Bo będę potrzebował.
I'm not getting out of here that easy.
Mam jakiś dźwig.
Need to open the door, but the lever's missing. Boris probably has it.
Kolego, masz może dźwignię? Masz?
Hey, buddy, you seen that lever handle around? Or are you holding it hostage until I make you something to eat? I thought so. Let's see what we got.
Zrób zupkę Borysowi. Dobra. No to zrobimy. Gdzie z zupką atramentowej. Dobra, to szukamy zupków. Mam już dwa. A potrzebujemy chyba trzech albo czterech. O, to mogę w końcu otworzyć.
That should be enough.
O, to wystarczy. Dobra, to idziemy. Zrobić zupę Borysowi. Fajna muzyka. Jak się nazywa? Polecisz mi jakąś fajną muzykę, kolego. Masz tu zupkę.
Here you go.
Najedz się. Dobra, idziemy. Ale zobaczę, czy jeszcze coś tam się nie otworzyło teraz. Ta gra ma pełno sekretów. O, kibel się otworzył. Czy mogę tą zupkę w końcu wziąć? Fajnie, dzięki. Dobra, a czy coś tu mogę jeszcze zrobić? Kość jakąś wziąłem. Po co mi kość? Nie wiem, po co mi kość.
Let's see what's out there.
Tu, tu.
Don't wander off.
O, mogę ci dać. Ale się fajnie cieszę, że masz czas kość. Dobra, zbieramy zupkę, zupki. No, idziemy, Borys. Tu musisz znać to miejsce bardzo dobrze.
Looks like it's really dark up ahead. Let's find some light.
Muszę znaleźć jakoś światło. Chyba to będzie światem, tak. Dobra, idziemy. Idziesz, Borys. Idziesz. To fajnie.
Don't be scared, Boris. Keep the light near you so you don't get lost.
Borys, nie bój się, mamy światło. Gdyby nie było światła, to byśmy się bali. Tu są jakieś takie rzeczy. Borys, gdzie ty jesteś? Borys?
Did you hear that? Yeah, me either.
Borys! Chodź. Chodź. Idziesz przodem. O, nie popychaj mnie. Idziesz z przodu. Czy się boisz? Idziemy, Borys. Idziemy. Naprzód. Naprzód, naprzód przygodzie.
Another dead end. I don't see any other way through. You got any ideas, Boris?
Borys, masz jakieś pomysły? O, widzę, że masz. Borys, gdzie idziesz? Nie zostawiaj mnie samego. Chyba Borys nam otworzy tą bramę. Nie wiem. O, otworzył. Znajdź wyjście. Dobra. Siema, Bendy.
Wow, I don't remember any of this.
Wow. Robi to na mnie wielkie wrażenie. Heavy Toys.
Always on time.
Dobra, trzeba tutaj przyjść.
Why is there always something blocking the door? Gotta be a way through.
Muszę naprawić maszynę, ale tu jest jakaś kaseta.
I don't be seeing what the big deal is. So what if I went and painted some of those bendy dolls with a crooked smile? That's sure no reason for Mr. Drew to be flying off the handle at me. And if he really wants to be so helpful, he could be telling me what I'm to be doing with this warehouse I got full of that angel whatchamacallit. Not a scrap of that mess myself. They'd probably have to melt it all down to be rid of it all.
Mogę to wyłożyć? Mogę. Coś w tym nie. Muszę znaleźć prąd. Idziemy za kablami. Dobra, mamy prąd. Czy teraz mogę tego użyć? Nie, nie mogę. A. Teraz mogę? Nie. Czyli więcej jest takich rzeczy. To już jest. To już jest. Czy mnie ciekawi, jak te zabawki się tutaj znalazły. Dobra, czas uwolnić nam przejście. No i możemy iść dalej. She is called a girl. Tu się nie dostaniemy. Mam się. Już nie mogę się wrócić. To są włączone, ten jest włączony. O! Halo. Koleżanko. Coś tobie się dzieje, że taka jesteś taka agresywna.
I see you there. A new fly in my endless web. Come along now. Let's see if you're worthy to walk with angels.
Koleżanka jest troszeczkę napalona, agresywna, ale za to nam otworzyła bramę. Bo możemy iść dalej. Musimy wybrać ścieżkę anioła albo demona. Wybieram demona.
Coś się zamknęło za nami. Znaczy, jest pierwsza kaseta, druga kaseta już. Joey Drew.
There's nothing wrong with dreaming. Wishing for the impossible is just human nature. That's how I got started. Just a pencil and a dream. We all want everything, without even having to lift a finger. They say you just have to believe. Belief can make you succeed. Belief can make you rich. Belief can make you powerful. Why, with enough belief, you can even cheat death itself. Now that <laughs> is a beautiful and positively silly thought.
Mogę się pobawić zabawką Bendiego. Kolejnym Bendy. Okej. Tu mamy przejście jakieś dalsze. Mamy szafkę. Mamy jakiś długi korytarz.
Boris! Oh, you scared me to death. Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with.
Borys, nie jest czas, żeby mnie straszyć. My musimy znaleźć wyjście z tego miejsca. O.
This will do.
Idziemy, Borys.
Looks like to open this, we're gonna need to throw two levers at once. You get this one. I'll find the other.
Dobra, Borys, ty tu zostań, ja idę znaleźć drugie. Tu, tu, tu i tu jest dźwignia. Tego. Nie ma i tak jeszcze, a masz. Ała. Masz. Co i po co ci to było? Teraz nie żyjesz. Też prawie umarłem. Dobra. Musimy znaleźć wyjście. Nowe wyjście musimy znaleźć. Nowe. Idziemy. O, Borys, idź. Kurde, Borys. Raz idziesz, raz nie idziesz. O, zupki kolejne, to wezmę. Czy to będzie, czy to przyjedzie winda po nas? Borys. Bo to otworzyć nie mogę. To mogę? Też nie mogę. O, winda po nas przyjechała.
Dobra, idziemy do windy, Borys. Chodź.
You're so interesting. So different. I have to say, I'm an instant fan. Looks like you've got a date with an angel. Come to me now. Level 9. Just follow the screams.
Będę miał randkę z aniołem. Fajnie. Czemu tu mogłem walnąć, a tu nie mogę? Fajne to działa.
Come on, step out of your cage. There's a whole twisted world out here.
Another day, another dollar.
She call Ten sam napis, co był wtedy, jak na nas wyskoczyła.
These blasted elevators.
Kolejna Kolejne DVD.
Sometimes they open, sometimes they don't. Sometimes they come, sometimes they keep on going to hell and back. I keep telling these people, if Mr. Joey Drew keeps cutting corners like this, someone's sure to end up falling to their death. And it sure ain't gonna be me. I'm taking the stairs.
Okej. Idziemy do naszego anioła. Dobra, idziemy. Borys, czemu tu jest dużo innych Borysów? Mogę to otworzyć. Nie wnikam.
Look around. It took so many of them to make me so beautiful. Anything less than perfect was left behind. I had to do it. She made me.
Who would have thought? Me having lunch with Joey Drew. Apparently times are tougher than I thought. For a moment there, I thought I'd be stuck with the check. But I gotta say, he wasn't at all what I expected. Quite the charmer. He even called me Alice. I liked it.
Okej. Dobra, idziemy do anioła. Idziemy.
Siema, koleżanko.
Now we come to the question. Do I kill you? Do I tear you apart to my heart's delight? The choices of the beautiful are unbearable. How's a girl to choose? <laughs> Take this little freak, for instance. He crawled in here, trailing his tainted ink to my door. It could have touched me. It could have pulled me back. Do you know what it's like living in the dark puddles? It's a buzzing, screaming well of voices. Bits of your mind swimming like fish in a bowl. The first time I was born from its inky womb, I was a wiggling, pussing, shapeless slug. The second time, well, it made me an angel. I will not let the demon touch me again. I'm so close now. So almost perfect. <sighs> Yes, I will spare you. For now. Better yet, I'll even let you ascend and leave this place. If you will do a few eensy weensy little favors for me first. Return to the lift, my little errand boy. We have work to do.
Chyba będę miał jakieś zadania bojowe od Borysa. Borys już tam nie stoi. Borys gdzieś poszedł. Chyba do windy. No to wracamy. Do Borysa.
My machines are hungry. Gather me some spare parts.
Czy ja teraz będę chłopcem na posyłki? Chyba tak. Musimy iść na piętro K.
There are so few rules to our world now. So little truths. But there is one rule we all know and respect down here.
Beware the Ink Demon. Stay out in the open for too long and he will find you. For if you see him, you'd better hide. If you don't, well, I enjoyed our date. Now, let us begin our work. Have you met him? The Ink Demon. They say he hears everything. Every creak of the floor, every rustle of paper.
Siema.
I wouldn't run so fast if I were you. You never know what will draw him in.
This one's empty.
O, siema kolego. Masz.
One down.
Niegrzeczny kolejny chciał mnie zaatakować. Dobra, co tu mamy? Tutaj nic, ale mamy tutaj kolejną notkę.
All right, let's go over this again. If the pressure goes over 45, I screw the safety bolt in tighter, right?
Wooly Thomas, mówią.
No, for the last time, you do that, you blow every pipe in this place. If it reaches 45, you unhook the safety switch.
You sure? You know, this sounds harder than comparing earwax to beeswax.
Look, it's not that difficult. Just keep an eye on the gauge.
Look, pal, if you think I'm doing my job and yours, I'm out of here.
Głos Wooly'ego mi bardziej pasuje pod takiego pastora z Hazbin Hotel. Ale to może być tylko moja perspektywa mego słuchu. Tu coś było i już nie ma. To jest po prostu zaułek. Dobra, to idziemy tutaj zobaczyć, co tu jest. O, maszyna. Leci niżej. Tu nic nie ma. W tych skrzynkach nic nie ma. Nie wiem, po co je można otwierać. Skoro w nich nic nie ma. Dobra. O, siema kolego. Masz. Drugi. Nie ma.
Nothing in here.
Nie ma. Jest.
Ah, that should be plenty.
Mamy wszystkie trzy.
Return them to me.
Musimy wrócić teraz do aniołka.
And try not to die on the way back.
Dobrze, nie umrę.
No to będziemy jechać teraz z powrotem do niej.
Annie said I had talent. He was always a good liar. Still, he was once a very handsome man.
Dobra, wracamy do niej. Czy coś tu jest? Nie ma. Puste ze skrzynie są. Trzymaj.
Have you seen them? The swollen ones.
Coś jeszcze mam za ciebie zrobić.
They're just stuffed full of extra thick ink. It makes me sick. And yet, it's the perfect thing for keeping myself together. If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly. Come back to my door. I have something that you'll need.
Teraz musimy iść na piętro 11. Chwila, zanim pójdę. Mogę to otworzyć? Mogę, dobra, to ja schodami Borys pójdę. A my zobaczymy, co tu jest, co tu się skryje na tych schodach. Dobra, czyli tym bije na dwa ciosy, już nie na jeden. Czy coś tutaj jest? Nie, to jest tylko jakaś herbatka. Tu mamy samoloty. Co mamy wyżej? Już beczkę, beczki, beczki. Teraz jesteśmy na piętrze P. To jest mi... Tak, to jest piętro P. Tu jest ink, tu się nie dostaniemy. Idziemy wyżej. O jeden w górę. O, tu jest pełno zupek. Sobie weźmiemy. Dawaj mi te zupki.
Siema kolego, a masz? Nie mogę tak żyć. Nie wiem, co to są za dźwięki. Mamy jeden. Tego otworzyć nie mogę. Siema kolego. Chcesz się bić? Chodź się bić. A masz, a masz, a masz, a masz. Pojawił się.
Sickening.
O, już jest tam.
Oh, makes my skin crawl.
Możemy wrócić do anioła, ale zanim to zobaczmy, co tu jeszcze jest.
But the task is done. Bring me back my equipment, please.
Siema kolego, czym ty jesteś? Mogę do ciebie wejść? Mogę do ciebie wejść. Wypal. A, czyli zupki mnie jakby leczą. Okej. Okej, tu się zatrzasnęło, to tam do niego już nie pójdę. Możemy wracać. A, to jest notka.
I don't get it. Everyone's walking around here like Grandma just died. Nothing but angry faces everywhere. These people gotta lighten up. I mean, hello, you make cartoons. Your job is to make people laugh. I'm telling you, if these people don't start cracking a smile every now and then, I'm out of here.
Bendy się zrespił, Bendy, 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 Bendy się zrespił. Się pojawił. Się chować. Jezu, matko, jak się wystraszyłem. Chodź tu. I to było na tyle na dzisiejszy odcinek z Bendy and the Ink Machine z chapteru trzeciego, części pierwszej. Cześć, cześć. I widzimy się w następnej części.